Niezwykła wizyta Nawrockich. Zdjęcia w sieci. W niedzielę w małej miejscowości pojawiła się para prezydencka. Wizyta wywarła ogromne wrażenie na lokalnej społeczności. Rewolucja w życiu Nawrockich. Według medialnych doniesień wybór Karola Nawrockiego na urząd prezydenta RP oznaczał nie tylko zasadniczy zwrot w jego własnej biografii publicznej, lecz także głęboką zmianę w życiu najbliższej rodziny. Nie była to wyłącznie zmiana statusu zawodowego czy symboliczny awans polityczny, ale gwałtowne wejście w rzeczywistość naznaczoną protokołem, stałą obecnością ochrony, kontrolą harmonogramu i presją oczekiwań społecznych. Codzienność, dotąd osadzona w względnej prywatności, została zastąpiona przez funkcjonowanie w przestrzeni instytucjonalnej, gdzie spontaniczność ustępuje miejsca regułom, a prywatność staje się dobrem reglamentowanym. W centrum tej transformacji znalazła się Marta Nawrocka, która, jako pierwsza dama, stanęła wobec roli szczególnej, a zarazem niejednoznacznej. To funkcja pozbawiona formalnie zdefiniowanych kompetencji, lecz obciążona silnym wymiarem symbolicznym i społecznym. Jej obecna sytuacja może być odczytywana jako etap intensywnej adaptacji do nowego porządku. Choć od objęcia urzędu przez jej męża minęło już kilka miesięcy, wszystko wskazuje na to, że Marta Nawrocka wciąż znajduje się w procesie konstruowania swojej nowej tożsamości publicznej. Zainteresowanie mediów i opinii publicznej koncentruje się nie tylko na tym, co robi, ale także jak tę rolę interpretuje. Każde wystąpienie, każdy gest i każda decyzja stają się przedmiotem komentarzy oraz porównań z wcześniejszymi pierwszymi damami. Pojawiają się pytania, czy zdecyduje się na aktywne zaangażowanie społeczne i wyraźnie zarysowaną agendę, czy raczej wybierze strategię większej powściągliwości, ograniczając swoją obecność do reprezentacyjnego wsparcia prezydenta. Na tym etapie można odnieść wrażenie, że pierwsza dama poszukuje własnej ścieżki, takiej, która pozwoliłaby jej zachować autentyczność w ramach sztywnej etykiety i oczekiwań wpisanych w tę funkcję.
To poszukiwanie osobistej misji i indywidualnego stylu staje się jednym z kluczowych elementów tej rodzinnej rewolucji, która nadal trwa i stopniowo kształtuje wizerunek nowej pary prezydenckiej. Założenie fundacji oraz udzielenie kilku szeroko komentowanych wywiadów można odczytywać jako pierwsze sygnały próby zdefiniowania własnego miejsca w cieniu wielkiej polityki, miejsca, które dopiero nabiera wyraźnych konturów. Wyjątkowa wizyta Nawrockich. W niedzielę, 18 stycznia, prezydent Karol Nawrocki wraz z małżonką Martą Nawrocką odwiedzili Maciejowice w powiecie garwolińskim. Wydarzenie nie było wcześniej zapowiadane, a obecność pary prezydenckiej miała charakter prywatny, co podkreślał zarówno sposób poruszania się, jak i wybór strojów, z dala od oficjalnej ceremonii i protokołu. Para odwiedziła miejscowy kościół, a także spotkała się z burmistrzem miasta, odbywając krótką, kameralną rozmowę na temat lokalnej społeczności i aktualnych spraw regionu. Stylizacja prezydenta była stonowana, lecz elegancka. Karol Nawrocki postawił na ciemny golf, który łączył w sobie swobodę z nienachalną formalnością. Marta Nawrocka wybrała biały golf zestawiony z szerokimi, czarnymi spodniami, a całość uzupełniały subtelne dodatki w postaci perłowych kolczyków, nadające lookowi delikatny, klasyczny akcent. Dobór ubioru podkreślał nie tylko codzienny, nieoficjalny charakter wizyty, ale również dbałość o estetykę i elegancję nawet w mniej formalnych okolicznościach. Cała wizyta, kameralna, spokojna i pozbawiona medialnego rozgłosu, była okazją do bezpośredniego kontaktu z mieszkańcami i lokalnymi władzami, pokazując, że para prezydencka potrafi łączyć obowiązki wynikające z funkcji publicznej z prywatnym charakterem spotkań w terenie.